Dzień dobry, dzisiaj porozmawiamy sobie, czym jest S Q L. Mianowicie S Q L to jest taki język zapytań do baz danych. E, jest on bardzo prostym językiem. To jest tak, jakbyście rozmawiali z kimś mądrym e, i mniej więcej znali jego wiedzę z jego zakresu, e, a on wam po prostu odpowiada na te pytania. Jest taka strona w trzy schools kropka com, e, gdzie po wpisaniu w Google po prostu W trzy Schools klikamy pierwsze z góry i S Q L. Mm, tutaj są wszystkie poradniki związane ze S Q L-em, e, opisy do wszystkich zapytań i większość tych zapytań można w internecie klikać sobie za darmo. E, na przykład możemy spróbować select, tak? Example, przykład. I klikamy sobie try it yourself. E, tutaj mamy przykład select customer name, przecinek city from customers. E, te zapytanie oznacza wybierz, select, zaznacz, wybierz, zaznacz e, nazwę konsumenta i miasto z tabeli e, konsumenci. Klikamy Run S Q L i mamy customer name i city z tabeli customers. Teraz możemy kliknąć customers tutaj po prawej. Tutaj jest baza danych. I widzimy, że ta baza danych ma więcej rekordów. Bo jest customer I D, customer name, contact name, address, city, postal code i country. I jak widać, możemy wyszukać wszystko, tak? I możemy spróbować na przykład takiej komendy jak where. Tutaj mamy przykład. Select from customers where country Mexico. Jak widać, są różne państwa i my spróbujemy napisać taką komendę. Trzeba pamiętać o tych e, myśl, no nie, nie, tak, tych nagłówkach, jak się szuka nazw. Jak wiadomo, jest pięć takich rekordów. I dodatkowo możemy zawęzić poszukiwania, na przykład gdzie country Mexico i jakiś określony klient, na przykład pani Anna, tak? Select from customers where country Mexico and i, bardzo proste, contact name równa się, zaznaczamy panią Anę, E, hop. I jak widać, jest tylko jeden rekord. Gdzie państwo to Mexico, country Mexico, contact name to Anna. Dodatkowo możemy sobie na przykład kliknąć produkty. E, możemy sprawdzić jakąś inną komendę. Na przykład e, order by. Mhm. Sort the products by price. I możemy sprawdzić to. Możemy tak kliknąć. Proszę bardzo. Wszystkie ceny są posortowane od najniższej do najwyższej. I użytkownicy też tak są oczywiście posortowani. Możemy też posortować od najwyższej do najniższej. Tutaj, jeżeli dalej zobaczymy, to możemy posortować produkty od najwyższego do najniższego. Wystarczy dodać taką komendę, tak? Desc. Select from products, order by price, desc. Proszę bardzo. I mamy cenę od najwyższej do najniższej. Możemy też łączyć, łączyć tabele i robić wiele innych rzeczy. Nie jestem też pewien, czy ta baza na, na wszystko nam pozwala, ale możemy sobie spróbować. Na przykład, o, coś usunąć. Nie wiem, czy będzie działać akurat usuwanie. To jest customers. To wejdźmy sobie w customers. Delete from customers where customer name Alfred Futurukiste. Możemy kliknąć sobie Ctrl V, Ctrl V, yy, <laughs> Ctrl F, Ctrl V. Jest taki pan tutaj, sprawdźmy. Aha, niestety. Mm, tego nie obsłużymy. No nic, ale możemy na przykład sprawdzić, mm, o ile nas to interesuje. O, średnia cena. Tak możemy tutaj try it yourself. Możemy też sami wyklikać. Na przykład tutaj produkty i mamy różne ceny. Tak jest osiemnaście, dwadzieścia trzy, tam pięćdziesiąt. I możemy sobie sprawdzić, jakie są średnie ceny e, produktów.
Select A F G to jest średnia, price, tutaj jest price, from, czyli skąd, z tabeli products. Run S Q L i tak, średnia cena to jest dwadzieścia osiem i osiem tysięcy sześćset sześćdziesiąt cztery po przecinku. Także jeżeli ktoś chce się nauczyć S Q L-a, śmiało można korzystać z tej strony. Niestety te trudniejsze funkcje nie działają, chociaż kiedyś działały. Nie wiem, czemu tak się stało. To śmiało można korzystać z tej strony. Polecam, pozdrawiam.